Cześć, witajcie, a dziś zapraszam Was do kolejnego materiału o masażerze SKG G7 Pro, którego mam przyjemność wciąż testować od firmy NTT System. W ostatnim materiale mogliście zobaczyć moją recenzję tego masażera, w której w bardzo pozytywnych słowach opisywałem jego możliwości, jeśli chodzi o masaż górnej części naszych pleców, a dokładnie karku. W tym momencie dodam, że jeżeli chcecie się dowiedzieć, co oferuje ten masażer, zapraszam Was do odwiedzenia filmu, do którego link zostawię w opisie. Natomiast jeżeli chodzi o to, co dzisiaj, zajmiemy się samą aplikacją, dzięki której za pomocą smartfona, zarówno z oprogramowaniem Android czy iOS, możemy zdalnie obsługiwać nasze urządzenie do masażu. Jeśli chodzi o nią, możemy tam w bardzo prosty sposób precyzyjnie ustawić natężenie intensywności masażu, a także wybrać jego rodzaj taki, jaki nam w danym momencie odpowiada. W aplikacji mamy więcej możliwości ustawienia samej mocy masażu, a także jest tam o wiele bardziej intuicyjnie, aniżeli w przypadku przełączania różnych programów poprzez przyciski na samym masażerze. Moim ulubionym trybem jest ten, w którym intensywność samego masażu jest największa, a zarazem sam program masażu skupia się na rozmasowywaniu poszczególnych części karku w sposób zróżnicowany, a nie ogólny. Tak jak w recenzji, wciąż podtrzymuję moje zdanie na temat tego, jak przydatne dla mnie jest to urządzenie. Mając je na testach przeszło już miesiąc, muszę stwierdzić, że po całym dniu intensywnego wysiłku związanego z wykonywaną przeze mnie pracą, wieczorna sesja masażu z modelem SKG G7 Pro jest czymś, na co zacząłem czekać już od jakiegoś czasu. Tak czy inaczej, urządzenie bardzo polecam osobom, które mają problem bądź chcą rozluźnić mięśnie swojego karku. Mimo że cena nie jest najniższa, wciąż uważam, że naprawdę warto. I to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Jeśli się Wam spodobał, zostawcie pod nim łapkę w górę, subskrybujcie, aby być na bieżąco i do usłyszenia w kolejnych materiałach.